Vitor Roque nie jest już piłkarzem Betisu, nie jest też już piłkarzem Barcelony. Brazylijczyk bowiem został sprzedany z powrotem do swojej ojczyzny. Były już napastnik występujący w La Liga będzie zawodnikiem Palmeiras. Obchodzący dzisiaj swoje dwudzieste urodziny, wszystkiego najlepszego gość zatem wraca do swojej ojczyzny. Przychodził do Barcelony w podobnym momencie jak Endrick i w oczywisty sposób reklamowano w Brazylii rywalizację w dwóch największych hiszpańskich klubach młodych brazylijskich napastników. Wydaje mi się, że już teraz można dosyć spokojnie powiedzieć, że to Endrick okazał się być lepszym strzałem, to Endrick zrobi w Europie większą karierę. Jasne, no wiele się może jeszcze wydarzyć, ale naprawdę nic nie wskazuje na to, żeby było inaczej. Barcelona dostanie dwadzieścia pięć milionów euro za piłkarza, na którego już tak naprawdę nie liczyła, za którego zapłaciła jeszcze nie tak dawno temu trzydzieści baniek, ale wydaje mi się, że tak niewielka strata jest naprawdę dobrym wynikiem i że klub może się cieszyć, że dosyć solidną kwotą podreperuje swój budżet, w którym wiadomo, że jest trochę dziur. W Katalonii raczej zadowoleni. Wydaje mi się, że im dłużej Vitor Roque byłby piłkarzem Barcelony, tym jego wartość by spadała. To jest, myślę, naprawdę całkiem niezła sprzedaż, bo po transferze za tych trzydzieści baniek Roque nie pokazał niczego, co sprawiałoby, że można byłoby chcieć za niego więcej pieniędzy.